Serwus, to będzie dobry do wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale Milki Plus. Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj, tak jak powiedziałam w poprzednim odcinku, kontynuacja poprzedniego, czyli słuchajcie, dalej lecimy w kopalni. Oczywiście przeniosłam się, tak jak mówiłam, i słuchajcie, mam nadzieję, że w tej kopalni uda nam się znaleźć jakieś diamenciki. Pamiętajcie, 200 łapek w górę to jest jeden diament po waszej stronie, więc zobaczymy, kto więcej znajdzie diamentów. Czy wy, lajkami, czy ja normalnie diamentami. Także słuchajcie, zobaczymy. No i co, no myślę, że słuchajcie, no mam nadzieję, ja wiem to po prostu, że to... No, moje żelazo. <laughs> W każdym razie ja wiem, słuchajcie, że przeczuwam to jakieś diamenty, także mam nadzieję, że oczywiście uda nam się coś znaleźć. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji oraz o tym, że 18 sierpnia we wtorek o godzinie 18:30, nastawcie sobie budziki. Będzie otwarcie, słuchajcie, mojego nowego sklepu, słuchajcie, z nowymi wzorami, słuchajcie, ja już nie mogę doczekać, jak mi przyjdzie koszulka, ja już mam zamówioną koszulkę, będą dwa nowe wzory, jeden stary, także naprawdę, kurde, ja już nie mogę doczekać, jak to po prostu ruszy. No i <laughs> to będzie chwila, to będzie po prostu sekunda. Dobra, słuchajcie, w każdym razie i tak się bardzo nie mogę doczekać, także pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że ktoś z Was też się, słuchajcie, kupi coś, słuchajcie, z tego sklepu. Nie ukrywam, ponieważ naprawdę jest to mega fajne. Raz miałam taką sytuację, raz w życiu, że ktoś podszedł do mnie po zdjęcie z moją koszulką. No ja byłam po prostu tak, wiecie, tak stoi, wow, no totalny kozak. Także naprawdę, nie wiem, było mi bardzo miło. Także jeżeli, słuchajcie, kupicie koszulkę, to tutaj macie, będziecie w moim serduszku na zawsze. A jeżeli zaobserwujecie mojego Instagrama, no to na 40 tysięcy obserwujących robię konkurs na jedną z koszulek. No i może jakiś tam autografik się pojawi. Kto wie, słuchajcie, kto wie, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, wiadomka. Dlatego, słuchajcie, zapraszam Was na te moje wszystkie SocialMedia, na mój kanał główny oraz na kanał Elizki, ponieważ tutaj Eliska dołączy do ten serwer za parę dni, także słuchajcie, koniecznie wbijajcie. W ogóle jest mi tak ciepło, ponieważ ja już, słuchajcie, już Wam mówiłam to w poprzednim odcinku, że nagrywam na zapas te odcinki. Jest 21 już, no ja nagrywam 9. film dzisiaj, nie wiem jak to się stało i teoretycznie jeszcze, dodając jeszcze dwa odcinki z Eliską, no to mamy 11 filmów, a jeszcze na pewno jeden mnie czeka do nagrania, także ja nie wiem, jakim cudem to się dzieje, naprawdę, ja nie mam pojęcia ile, jakim cudem, ale cieszę się, jakby, nie wiem, sprawia mi to naprawdę dużą przyjemność. Co jak co, słuchajcie, nie jest źle, nie jest tak, że nagrywam na siłę, ale bardzo z przyjemności, także słuchajcie, bardzo się cieszę, że mogę dla was, słuchajcie, coś ponagrywać. I widzę tutaj żelazo odkryliśmy pod węgielkiem, także super, ale oczywiście w dzisiejszym odcinku skupiamy się tylko i wyłącznie na diamentach, także teraz tylko żelazo to zbieramy, słuchajcie, czekajcie, ile mam tego żelaza? No mam stak żelaza, także jeszcze z jeden stak pozbieramy i żelazo będziemy zostawiać, ale już węgiel powoli myślę, że możemy, słuchajcie, sobie go odpuszczać. No i co jakiś czas go tylko zbierać, ale na razie się skupić oczywiście na najważniejszym, czyli na diamentach. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że nam oczywiście się to uda i że pozbieramy jakieś kurde diamenty, bo naprawdę, no nie ukrywam, ale chciałabym, słuchajcie, chciałabym znaleźć w dzisiejszym odcinku diamenty. Jesteśmy na troszeczkę wysoko, więc musimy troszeczkę zejść niżej, żeby oczywiście jakieś diamenty zebrać, ale widzę, że tu jest jeszcze jakieś żelazo, no to żelazo, słuchajcie, jak najbardziej oczywiście do mojej kieszoneczki leci, bo jestem ciekawa jak ten gościu, w sensie jak skin.
Potrafi przenieść, kurde, stak żelaza. Czajcie, ile to jest żelaza? Albo jakieś w ogóle nosić taki... <laughs> Gdzie on to chowa? Ja nie wiem, słuchajcie, wodę nosi, nosi piec nosi na plecach. Dobra, słuchajcie, to jest mocne, to jest naprawdę mocne. Nie wiem jakim cudem w ogóle, nie wiem jak silna jestem w Minecrafcie, ale chyba bardzo silna, skoro potrafię tyle, słuchajcie, rzeczy unieść. Jest to dosyć dziwne, niezbyt naturalne, ale okej, słuchajcie, inaczej to Minecraft byłby nie Minecraftem, także dobrze, że tak jest, a nie inaczej. No i co, słuchajcie, no, co tutaj więcej mam opowiadać, no? Diamenty, tak? To jest, słuchajcie, to, czego mam, na co mam... Uuu, dzień dobry, panie zombie. Czego pan tutaj szuka? Na pewno nie diamentów ze mną. Dobra, do widzenia, gościu, bo tutaj mi jest niepotrzebny ten pan. Lecimy, słuchajcie, oczywiście troszeczkę wyżej. Tu jest jakiś chyba kanion w ogóle, z tego co widzę. Tam jest w ogóle znowu Enderman. Okej, trochę mnie wystraszył, nie powiem. <laughs> Myślałam, że leci na mnie. Ale na całe szczęście, słuchajcie, nie. I tutaj widzę, że jest kolejny kanion w kanionie. Wow, wow, naprawdę wow, słuchajcie, to jest dosyć mocne. Dobra, słuchajcie, ten głupi zombie, dobra. Ale tutaj już ta, kurde, chciałam, ostatnio mówię cały czas albo Beata, albo Bożena, a zamiast Baśka. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, tak jest. No i co? A ty nie pójdziesz do mnie? Co? Ty jesteś mądra, co? Ty myślisz, nie jesteś mądra, dobra, zostaw mnie. Bierzemy oczywiście to żelazo, które tutaj jest, ponieważ tak jak mówiłam, żelazo jeszcze akurat sobie wolałabym pozbierać. I gdzie ona jest? A, spadła też, okej, dobra, słuchajcie, no lepiej dla nas. Ale z tego co widzę, tutaj dosyć sporo jest potworów, ale mam nadzieję, że słuchajcie, i mimo wszystko przeżyjemy. Dobra, słuchajcie, zatkajmy sobie tą wodę, bo ona jest tutaj nam... Yo! I mamy diamenty w piątej minucie, słuchajcie, zanim nawet nie minęło 5 minut, a mamy diamenty. Tak, to słuchajcie, zobaczymy, ile mamy diamentów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diamentów, moi drodzy. Czyli musicie zostawić 1200 lajków, żeby mnie, słuchajcie, przebić w diaksach. 1200 lajków, ale ja już mam, słuchajcie, taki humor, po prostu pięknie. Ja tak coś czułam, że tutaj te diamenty będą zarąbiście. Dobra, słuchajcie, nie wiem za bardzo, gdzie teraz iść, ale myślę, że tutaj, no, upuścimy to miejsce, bo raczej tutaj, słuchajcie, diamentów już nie będzie, skoro, słuchajcie, zebraliśmy stąd. Także no nie no, 6 diamentów to jest, słuchajcie, coś, naprawdę jest mocno już. Okej, tylko że tutaj ktoś mi może odebrać te diamenty, dlatego musimy, słuchajcie, uważać, bardzo uważać, naprawdę giga bardzo uważać. Dobra, spokojnie, cyk, okej, udało się. I tak, zbierzmy teraz, słuchajcie, na spokojnie sobie to żelazo, które tutaj jest, ponieważ oczywiście jeszcze musimy troszeczkę jego nazbierać, żeby się na nie nie patrzeć. Zaraz pójdziemy tam do tego kanionu, ale najpierw chciałabym zobaczyć, co tutaj jest i czy są... O, wow! Jak mogłabym... Co za baba! O nie, ale ona jest przerąbana! Nie, yo! Fuck. To jakby tutaj umarła, to by się wkurzyła bardzo, bardzo. Dobra, wiecie co? To było totalnie niebezpieczne i to było totalnie chore, słuchajcie, co się teraz wydarzyło. Dobra, mamy jeszcze dosyć dużo trucizny. Dobra, słuchajcie, zjedzmy sobie może tą marchewkę. Marchewka, słuchajcie, jest dobra na takie rzeczy. O, dobra, to było straszne, słuchajcie, jakby ona by mnie rzuciła teraz tą potką jeszcze, tą na damage, no nie, wiecie, że natychmiastowe obrażenia. No ja bym po prostu tutaj leżała martwa z tymi moimi diamentami, już bym ich nie widziała, słuchajcie, ani razu na oczy, także dobrze, że udało nam się, słuchajcie, w jakiś sposób To jest ona, czy to jest zombie? Ja już nawet nie wiem. Dobra, słuchajcie, nieważne. Musimy poczekać, aż mi, słuchajcie, zejdzie ta trucizna, aż się odnowimy. Naprawdę, wiedźmy są okropne, dlatego że no z nimi się nie da. One dadzą ci, słuchajcie, potkę na natychmiastowe, znaczy na truciznę, potem natychmiastowe obrażenia i już po prostu nie żyjesz. To jest przerąbane według mnie, naprawdę to jest ciężki potwór w Minecrafcie, dlatego trzeba uważać. No dobra, słuchajcie, musimy teraz chwileczkę odpocząć, poczekać, aż się nam tam zregenerujemy, prawda, ponieważ no mamy troszeczkę do regeneracji, ale za ten czas w zasadzie moglibyśmy zrobić sobie, słuchajcie, już kilof diamentowy, dlatego że tak czy siak musimy wykopać, słuchajcie, jakiś obsydian i tak, więc zabierzemy sobie ten kilof, ale pamiętamy, że mieliśmy dzisiaj, słuchajcie, 6 diamentów w tym odcinku, także superowo. Okej, zabierzmy sobie jeszcze, słuchajcie, teraz tą siekierkę, dobra. No i tak musimy poczekać, słuchajcie, i tak aż się odnowimy, dlatego że ja tam się nie odważę po prostu pójść w takim stanie, że tak powiem, walczyć, słuchajcie, z, jak ona się nazywa, z wiedźmą. Chyba mamy łuk i mamy strzały, dobra, idealnie, słuchajcie, idealnie, to teraz nie ma szans, że z nami wygra. Dobra, gdzie jest ten zombie? Hello, ja tutaj jestem przygotowana na walkę. Woohoo! Ale gdzie jest ten? Najbardziej mnie interesuje ta głupia Baba Jaga. <laughs> Baba Jaga, w sensie, ale nigdzie jej to nie ma na razie, także dobra, jak na razie to okej, w porządku, słuchajcie, zjedzmy sobie może ziemniora, bo on ci akurat... Ło, ale słuchajcie, jak się wystraszyłam, już myślałam, że to jest ta Baba Jaga, słuchajcie, się tak wystraszyłam, <laughs> że już nie żyjemy, ale na całe szczęście, jakby to było serio straszne, bo tak nagle spadli mi z góry, ja nie wiedziałam, co mam zrobić, co mam ręce włożyć, ale kurde, gdzie ona jest, słuchajcie, ona gdzieś poszła, ja się boję, że ona mi tak gdzieś wyskoczy zaraz. I będzie tak troszeczkę nieciekawie. Wiedziałam! Wiedziałam, że ona tam gdzieś jest, słuchajcie, skubana baba, dobra, słuchajcie. <laughs> Tam jest dosyć dużo, nie wiem, czy zauważyliście, ale tam jest naprawdę bardzo dużo mobów. I szczerze powiedziawszy, w tym momencie tak średnio mi się tam chce, słuchajcie, iść, więc jest troszeczkę problem, ale okej, mam nadzieję, że to przeżyjemy jakoś. Chyba, dobra, idzie zombie, okej, na zombiego to spoko, okej, zombie jest chillowy. O, tu jest drugi zombie, kurde, ale mi zrobił, słuchajcie, jaka niespodzianka, co to się dzieje? Dobra, słuchajcie, musimy go uważać, uważać, o nie, tylko nie możemy umrzeć, dobra, słuchajcie, ja nie chciałabym umrzeć, słuchajcie, z tymi diamentami wszystkimi. Bardzo bym nie chciała, dlatego musimy, słuchajcie, uważać. Okej, dobra, dobra, tu jest jeszcze Baśka, to Baśkę też trzeba, słuchajcie, wylaminować. Okidoki, szybko zjemy sobie coś, słuchajcie, takie na chwilkę odnowienie. Okej, <laughs> jedna ruda do wykopania. I tak, tam jest, słuchajcie, ta, widzicie to? O nie, straciliśmy strzały. Dobra, jest, Adin, 2. Uuu, spadła, dobra, 3. I uwaga, czy 4 będzie? Gdzie ona jest, słuchajcie? Okej, dobra, o, wynurza się. Straciliśmy ją, straciliśmy strzały. Mayday, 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 mayday. Dobra, słuchajcie, szybko teraz szkielet, okej, okej. Niech ona mi, nie, nie, zostaw mnie. Dobra, rzuć, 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 śmiało, rzuć. <gasps> Ja, ale nie we mnie, stara, zostaw mnie. O, no kurde, no i znowu mi to zrobiła, słuchajcie, znowu mnie zatruła. No nie, szybko, słuchajcie, musimy uciekać, musimy uciekać, bo inaczej to umrzemy. Dobra? Okej, żyjemy, słuchajcie, jest w porządku. Nie, na całe szczęście nie złapała mnie ta trucizna aż tak mocno, mamy tylko jedną strzałę. Masakra, czemu, słuchajcie, te głupie wiedźmy są takie trudne? Jeszcze mamy spowolnienie jakieś. Przez minutę mamy aż spowolnienie. Real talk.
O nie, zostaw mnie, zostaw. Nie możemy, słuchajcie, na nią zmarnować strzały. Proszę, no nie dała nam ani jednej strzały ta głupia Baśka. Masakra jakaś. Ten w ogóle, aż czy ten nietoperz zainfekował, słuchajcie. Masakra, co ta wiedźma robi, słuchajcie. Naprawdę z wiedźmą to jest najgorszy potwór na świecie. Nie znoszę tego potwora. Przysięgam wam, że nie znoszę. Oła, ała, ała. O nie, no kurde! Widzicie, jak ona jest okropna? Zostaw mnie! Przestań! Nie! Shit, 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 shit. Hu, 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 hu. Ja nie mogę, to było... Nienawidzę tego, no nienawidzę tego potworu. On jest gorzej. Ja zawsze mówiłam, że Baśki to jest najgorszy potwór, ale to... No nie, nie, no to po prostu zmiata każdego potwora. Ja nie wiem, czy widzicie, ale za moimi oknami jest już tak ciemno. I dopiero teraz sobie zdałam z tego sprawę, że było dopiero co jasno. I tak teraz się patrzę na kamerkę i takie, o kurde, dobra. Ale w każdym razie, dobra, musimy sobie niestety znowu poczekać. Przez 15 sekund, ponieważ mamy niestety spowolnienie i te wszystkie, słuchajcie, rzeczy, dlatego sobie poczekamy. No ale słuchajcie, dobra, mam nadzieję, że jakoś, słuchajcie, to się w miarę szybko ogarnie. No i przeżyjemy po prostu i tyle. Także no 5 sekund, no come on, szybko nam, w ogóle może damy tutaj jeszcze pochodnie. Dobra, słuchajcie, jest już ogarnięte, zjedzmy sobie ziemniora na taki dobry początek dnia. Halo? Czy ktoś? O! No! <laughs> Jak się wystraszyłam. Uuu, to najgorszy potwór na świecie, co za potyczka, słuchajcie. Niedawno nie było takiej potyczki, słuchajcie, u mnie na odcinkach. A ja to chciałam diamenty pozbierać, a nie, słuchajcie, walczyć przez pół odcinka z głupią wiedźmą. Dobra, dobra, dobra. Uff, musimy sobie poczekać, aż nam się trochę odnowi to HP. Nie mamy już tego, pochodni. Znaczy nie pochodni. Tego. Jak to się nazywa? Wiecie, o czym mówię. Nie mamy, słuchajcie, strzał. Mam nadzieję, daj mi strzały. <gasps> Czemu mi tak dużo odebrałaś życia? Baśka, co ty zrobiłaś? <laughs> Prawie... A nie, tam jest ta głupia baba! Dobra, słuchajcie, uciekamy stąd, uciekamy stąd na chwilę. Nie mamy dalej, słuchajcie, żadnego tego. Dobra, słuchajcie, ja się tam boję podchodzić. Wiecie co, ja mam lepszy pomysł po prostu. Dobra, okej. No, mam nadzieję, że teraz po prostu nie przejdzie przez jakiś czas tutaj przynajmniej i będziemy mogli się, <laughs> słuchajcie, skupić na tym, co robiliśmy wcześniej, czyli na szukaniu diamentów. Dobra, ale zjedzę sobie więcej, ponieważ ja czuję taki niepokój, słuchajcie, jak ja mam tak mało HP, że to jest po prostu nieporozumienie jakieś. Naprawdę była to mocna potyczka, ale no niestety nie została na razie wygrana przez nikogo. Może jak tutaj wrócę, to słuchajcie, się z nią będę bawić i próbować ją zabić. Ona jest pewnie w ogóle ma już 100% życia, bo ma te swoje, słuchajcie, potki na regenerację, ale wiecie co, mi nie zależy na tym, żeby ją zabić, po prostu zależy mi na tym, żeby nie zabiła mnie. I to się teraz, słuchajcie, w tym momencie dla mnie naprawdę bardzo liczy. Także no na razie wywalone mamy w tą Baśkę. Zabierzmy sobie, słuchajcie, do rączki marchewki, żeby to się nam bardzo opłacało. Tam widzę, że już idzie jakiś zombie do mnie. Więc ja, słuchajcie, idę w drugą stronę. Jak się wystraszyłam tego nietoperza. Ja idę w drugą stronę, żeby nam nasz oczywiście nie atakował, bo mi się nie chce z nim walczyć za bardzo. Także dobra, lecimy, słuchajcie, sobie z tym złotem. Dobła. No niestety, słuchajcie, mamy bardzo mało diamentów i mnie to, słuchajcie, smuci. Jakby tylko 6 diamentów zdobyliśmy w tym odcinku i to jest naprawdę niefajne. Okej, jeszcze dwa zombie, słuchaj, trzy zombie i Baśka. Nie wiem, czy jest sens, słuchajcie, tam iść, bo pewnie tam nie będzie i tak czy siak nic. No ale dobra, słuchajcie, to jest Minecraft, tak? To jest Minecraft, na tym polega ta gra. Na zabijaniu potworów, na zdobywaniu nowych rzeczy.
Także grajmy w tą grę, po prostu cieszmy się z tego. O, widzę, że mam jeszcze plecy, no superancko w ogóle, słuchajcie. Ja nie wiem, no skąd oni się biorą, słuchajcie, powiedzcie mi, skąd oni się biorą, mnie to jakiś spawner w ogóle, czy co? No nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale przynajmniej mamy, słuchajcie, dosyć duży level. Mam nadzieję, że nie umrzemy w ogóle. Jeszcze tutaj nic się nie zdarzyło umrzeć, także to jest challenge. Nie umieramy, słuchajcie, tutaj na tym serwerze. Zobaczymy, czy nam się to uda, <laughs> jak długo nam się to uda, coś tak czuję, że za 5 minut, albo nawet szybciej, za 2 minuty po prostu dostanę jakiegoś strzała właśnie w nos i tyle będzie. Dobra, widzę, że tu jest naprawdę jakiś spawner, bo tutaj non-stop jakieś, słuchajcie, zombie przychodzą i próbują mnie tutaj wyeliminować. A ja tak się nie bawię, słuchajcie, ja tak się nie bawię. To jest naprawdę not cool, według mnie to jest bardzo nie w porządku, bo jestem sama, ich jest, słuchajcie, 10. A i co ja mam zrobić, słuchajcie, no ja nic nie mogę zrobić, no kurde, muszę się bronić jakoś. I nie wychodzi mi to do końca, jak widzieliście przed chwilą i 3 razy się o śmierć otarłam, ale na całe szczęście jeszcze żyjemy, także radujmy się z tego powodu, cieszmy się, słuchajcie, celebrujmy to, bo naprawdę coś tak czuję, że no za niedługo może być po prostu jakiś tutaj polecieć jakaś śmierć, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Trzymajcie kciuki, żeby tak się serio nie stało, bo fajnie byłoby, słuchajcie, nigdy nie umrzeć. Dobra, słuchajcie, w każdym razie tak, zbieramy sobie jeszcze to złoto tutaj, ponieważ jest to, sobie zbierzmy je. No i teraz tak, teraz bardzo mi zależy na tym, aby... Czemu tu jest teraz tyle pająków znowu, słuchajcie, no nie, no jak nie zombie, jak nie babajagi, to pająki, tak, pająki. O, jeszcze Baśka, no super! O, duszki, dobra, wiecie co? Mayday, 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 Houston, mamy problem, giga problem. Ja już nie chcę, słuchajcie, chodzić po kopalniach, wiecie co? Bardzo mi się odechciało, po prostu idziemy na górę, bo... Nie chcę już, naprawdę już nie chcę, słuchajcie, kończymy ten odcinek. W następnym odcinku, słuchajcie, pójdziemy znowu na kopalnię albo coś, albo nie wiem, w jakimś po prostu późniejszym czasie, ale nie teraz, teraz naprawdę nie mam już ochoty, słuchajcie, walczyć z tymi potworami, bo jest ciężko, jest cholernie ciężko, dlatego, słuchajcie, w następnym odcinku widzimy się już na górze i zobaczymy, słuchajcie, co... No nie, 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 nie. Jeszcze na sam koniec musiał iść za mną, musiał za mną iść i... Nie, koniec tego. Widzimy się jutro. Dzięki za oglądanie. Łapki w górę, subskrypcje. Trzymajcie się, papa. Do zobaczenia.